Witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, zrobić razem z Wami kozaczki dla noworodka. Zaczęłam robić te kozaczki, znaczy skończyłam już te kozaczki, ale nie zszyłam, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają, jak są już gotowe do zszycia. Jest to również bardzo, bardzo proste do zrobienia. Tu robiłam wszystkie rzędy tylko oczkami prawymi. To znaczy jedna i druga strona są tylko oczka prawe. Nie robiłam żadnego wzoru, ponieważ nie chcę Wam mącić te z Was, czy ci z Was, którzy są początkujący. Wolałabym, żeby zaczęli w ten sposób robić, samymi oczkami prawymi, dlatego to też zrobiłam. Tutaj zrobiłam troszeczkę szerszy ściągacz oczkami 1 na 1, to znaczy jedno oczko prawe, jedno lewe, prawe, lewe i tak dalej. W ten sposób to wygląda i zaraz zobaczycie, że to jest naprawdę bardzo łatwe. W tej chwili będę to robiła z włóczki białej. Na druty nabieramy 32 oczka, to znaczy 30 oczek plus 2 brzegowe. Nabierać będę oczka troszeczkę cieńszymi drutami. W tej chwili mam druty do dziergania 3,5. Teraz wzięłam troszeczkę cieńsze druty, żeby tylko narzucić te oczka. Zaraz Wam powiem, jaka to jest grubość. Zawsze w ten sposób robię. To jest 2,5. Ok. Zanim nabiorę oczka, powiem Wam jeszcze, jaki jest rozmiar tych bucików, ile centymetrów mają. To jest spód. Ta kolorowa włóczka jest mniej więcej, jest ciut, ciut tylko grubsza od tej białej. Tak jak zawsze powtarzam, najpierw wymierzyć, zrobić próbkę i wtedy zacząć robótkę. Ok, w tej chwili mam tutaj około 9 centymetrów. Ma ta podeszwa, 9 do 10 centymetrów. Muszę zobaczyć, żeby nie za dużo i nie za mało tego brać. Ok, nabieramy 32 oczka na druty.
Od góry, pod kciukiem i nad kciukiem. W ten sposób mamy dwa oczka od razu. W tej chwili będzie po jednym oczku nabierane. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 32 oczka nabrałam na druty. Co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Potrzebne nam będą raz, dwa, trzy, cztery markiery. Albo takie plastikowe, no można kupić w sklepie, albo zrobicie sobie z innego koloru włóczki takie kółeczka. Ja do tego celu używam, mam takie gumki, kiedyś kupiłam gdzieś w jakimś sklepie, nie pamiętam, ale to jest dla mnie, to są najlepsze markiery. Tych plastikowych nie za bardzo lubię, te plastikowe, dlatego używam te gumki. To są całkiem normalne gumki, malutkie. Ok. 32 oczka nabrane. I w tej chwili będziemy robiły wszystkie rzędy tylko oczkami prawymi. W tej chwili będę już robiła na moich drutach 3,5. Pierwsze oczko mamy oczko brzegowe. Raz, dwa, trzy, cztery i tak dalej, aż do końca robimy tylko oczkami prawymi. Prawe, prawe i oczko brzegowe na lewo. Ok, teraz tego znowu już nie potrzebuję. Odwracamy robótkę. Jesteśmy na naszej lewej stronie, ale również tutaj przerabiamy oczkami prawymi. Ok, pierwsze oczko brzegowe ściągam. Przerabiam dwa oczka na prawo.
Raz i dwa. I w tej chwili zakładam już pierwszą gumkę. W ten sposób odznaczamy sobie po prostu, w których miejscach będziemy dobierały oczka. W tej chwili robimy 12. Momencik, bo mi spadło. 12 oczek prawych. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i kolejna gumka. Raz, dwa, następna gumka i znowu 12 oczek prawych. <clears throat> W tym rzędzie zaznaczamy sobie oczka czy miejsca, w których będziemy dobierały oczka, żeby zacząć robić nasz spód tutaj. W ten sposób dorobimy teraz do końca. Dwa ostatnie oczka zostawiamy. Tu nakładamy naszą gumkę i dwa oczka prawe i ostatnie oczko jest brzegowym, przerabiamy na lewo. Ok, podciągamy troszeczkę, żeby tam się za duży otwór nie robił. Ok. W tej chwili będziemy dobierały oczka w tych miejscach, które zaznaczone są. Pierwsze oczko jest oczkiem brzegowym. Kolejne dwa oczka przerabiamy na prawo. Raz i dwa. Robimy narzut. Przenosimy nasz marker na prawy drut i robimy 12 oczek prawych. To znaczy do tego miejsca, gdzie mamy kolejną naszą gumkę. Tu w tych 12 oczkach nie będą żadne oczka dobierane. Z drugiej strony mamy też 12 oczek, tutaj, tam też nie dobieramy żadnych oczek. W tej chwili robimy wszystko oczkami, te 12 oczek oczkami prawymi, bez dobierania. Ok. Marker przenosimy na prawy drut i tu mamy dwa oczka prawe, one są w środku. To jest po prostu ten nosek, ten środek bucika, tak można powiedzieć. Robimy narzut Jedno oczko prawe, drugie oczko prawe, kolejny narzut, przenosimy nasz marker i nasze 12 oczek, w których nie będziemy żadnego oczka dobierać. 12 oczek, te zostają cały czas, dopóki nie skończymy tego dobierania tutaj. To jest bardzo łatwe. W tej chwili te 12 oczek dorobimy do końca. Chciałabym to troszeczkę wolniej robić, żebyście zobaczyły, dobrze widziały to. 11, 12. Ok, i tutaj przenosimy ten marker. Tu zostaje 12 oczek bez dobierania. W tej chwili robimy jeden narzut i nasze dwa oczka prawe i oczko lewe. I to jest nasz pierwszy rząd, w którym dobierałyśmy oczka. Kolejny rząd to jest nasza lewa strona. Pierwsze oczko ściągamy. Kolejne oczko przerabiamy znowu na prawo. Przerabiajcie wszystkie oczka na prawo. Drugie oczko i w tej chwili mamy nasz narzut i jego nie przerabiamy od tej strony, tylko od spodu się wkuwamy. Momencik, ten marker nam przeszkadza trochę. Od spodu, widzicie? Jak tutaj zrobicie, przerobicie to oczko, to później porobią się takie brzydkie dziury. Przerabiamy, przenosimy marker i znowu mamy naszych 12 oczek, które przerabiamy na prawo. Te 12 oczek zostaje nam, nie są dobierane żadne inne oczka. Marker przenosimy na prawy drut i tu przerabiamy, już mamy nie dwa, tylko 4 oczka. Ten narzut znowu od tyłu I przerabiamy oczkiem prawym. Możecie to troszeczkę podciągnąć czy przytrzymać kciukiem. Drugie oczko, trzecie oczko i kolejny narzut znowu od spodu, to jest nasze czwarte oczko w środku. Ok. Teraz mamy tutaj, zaczęłyśmy od dwóch oczek, w tej chwili mamy 4. Znowu nasze 12 oczek. 10, 11 i 12. Marker przenosimy. Narzut robimy od spodu prawym oczkiem. Kolejne dwa oczka na prawo i oczko brzegowe na lewo. Ok. Wytłumaczę Wam zaraz, na czym to wszystko polega. Prawe oczko jest oczkiem brzegowym. Tu był nasz początek. Tu jest ta krótka część włóczki. Więc tu jesteśmy znowu na prawej stronie, można powiedzieć. Tutaj w sumie mamy każdą jedną stronę prawą, bo robimy wszystko prawymi oczkami. To jest teraz drugi rząd, w którym dobieramy oczka. Pierwsze oczko brzegowe ściągamy. Raz, dwa. To był ten narzut, który robiliśmy od tyłu. Teraz robimy go całkiem normalnie, tak jak te inne. Trzy. Robimy narzut, przenosimy i znowu naszych 12 oczek, w których nie dobieramy żadnej, nie robimy żadnego narzutu, nie dobieramy żadnego oczka. Marker przenosimy i w tej chwili zrobimy tutaj dwa narzuty, to znaczy tu z przodu i z tyłu. I już będziemy miały 6 oczek. To jest pierwszy narzut, pierwsze oczko to jest, drugie, trzecie, czwarte, piąte i narzut jest szóstym oczkiem. Znowu naszych 12 oczek bez narzutów. Moment, bo mi się plącze tu.
11 i 12. Marker, narzut i 3 oczka prawe. Ostatnie oczko jest oczkiem brzegowym. Ok, teraz Wam wytłumaczę to wszystko. W tej chwili znowu robimy oczka prawe. Nasz narzut wkuwamy się od tyłu i przerabiamy, może przybliżę troszeczkę, że teraz chyba jest troszeczkę lepiej widać. Ten narzut przerabiamy od tyłu, to znaczy wkuwamy się od tyłu i robimy oczko prawe. 12 oczek bez narzutów. Tu mamy znowu dwa narzuty. Raz, dwa. Przerabiamy je oczkami prawymi od tyłu. 12 bez narzutów. I tu mamy, momencik, tak. Mamy w tej chwili 4 oczka prawe, to znaczy ten jeden narzut przerabiamy od tyłu oczkiem prawym, ostatnie oczko jest brzegowe. Następnie przechodzimy znowu do początku naszej robótki. I teraz może sobie to zapiszecie. W sumie musimy mieć bez, nie licząc oczka brzegowego, musimy mieć 7 oczek, 12, 12 w środku, 12 i znowu 7, nie licząc brzegowego oczka. Z prawej strony, gdzie rozpoczęłyśmy naszą robótkę, dobieramy po tym jednym oczku. Z drugiej strony bez dobierania przerabiamy oczkami prawymi, narzuty prawym oczkiem wkłuć się od tyłu. Więc przerabiamy tak do momentu, kiedy mamy tu na brzegu bez oczka brzegowego 7, 12, 12 w środku, 12 i znowu 7 bez brzegowego. Jak to zrobimy, to znowu się usłyszymy. W tej chwili mam na drutach 50 oczek plus te dwa oczka brzegowe. 52 oczka mamy na drutach.
Tak to wygląda z prawej strony. Tu już widoczne są te miejsca w nosku. To jest lewa strona, nic w zasadzie się niczym nie różni. Chciałam Wam jeszcze pokazać, w poprzednim wideo pokazywałam Wam, muszę dalej odejść, widoczne. Zrobiłam dla mojej wnuczki taką czapeczkę, którą pokazywałam Wam w poprzednich dwóch moich filmach i do tego teraz będę robiła te buciki. To taki komplecik tym wzorem perełkowym. Tutaj robiłam te trzy rzędy tym ściągaczem amerykańskim. Jak widzicie, jest to bardzo fajne, bardzo ładnie wygląda i jest przede wszystkim bardzo puszysty, bo ja robiłam to z cieniutkiej włóczki, którą złożyłam dwie razem i dlatego to takie wyszło puszyste, ładne. Ok, w tej chwili nie zajmujemy się czapką, tylko bucikami. Przerobiłam już moje wszystkie rzędy. Jak wspomniałam, mam 52 oczka na drucie, 50 oczek plus 2 brzegowe, 52 oczka. W tej chwili, w moim wypadku, <clears throat> robić będę 12 rzędów całkiem normalnie, bez dobierania oczek, jak również bez ściągania oczek. 12 rzędów to jest to miejsce tutaj. W tej chwili zrobiłyśmy ten kawałek. Momencik, ja chyba mam większe troszeczkę i białe. To jest ta włóczka, z której robiłam tą czapeczkę, którą również tutaj podwójnie złożyłam, ale to była próba, ponieważ chciałam zobaczyć, <clears throat> przepraszam, <clears throat> jak to wyjdzie. Jednak do tej podwójnej włóczki będę musiała troszeczkę mniej oczek nabrać. Popatrzcie, w ten sposób to wygląda. Tutaj również mam 52 oczka liczone razem z oczkami brzegowymi. I w tej chwili to jest ten nosek, to jest tak wygląda w ten sposób. To jest nasza podeszwa, która będzie później zszyta. Tu mamy nasz nosek i w tej chwili będziemy robiły tą część. To jest na tych kolorowych bucikach troszeczkę nie za bardzo widoczne. Tą część będziemy w tej chwili robiły. To znaczy wysokość tutaj. Wysokość, jaką potrzebujemy, tyle oczek bierzesz, ile potrzebujesz na tą część bucika. W moim wypadku tutaj to jest 12 oczek, 12 rzędów, przepraszam, które będę robiła tylko oczkami prawymi. To znaczy 12 rzędów w górę oczkami prawymi. Ja sobie to tak robię, te gumki można już, te markery można już zdjąć, bo na razie nie są nam potrzebne.
Ja to sobie zawsze zaznaczam na kawałku papieru, kreski robię, który rząd przerabiam i tak dalej. Jeżeli jesteś w stanie to zapamiętać, to ok, jak nie, to zakreślać. Po prostu w tej chwili przerabiamy tylko oczka prawe. Jeżeli ty chcesz gładkim ściegiem robić to, to przerabiasz z tej strony prawej oczkami prawymi, ze strony lewej oczkami lewymi. Chyba że chcecie wzorem robić, to możecie też wzorem albo po prostu kolor zmienić teraz w tej chwili. Ja to przerabiam w ten sposób, że będę dalej robiła oczkami prawymi, pamiętając o tym, że pierwsze i ostatnie oczko jest naszym oczkiem brzegowym. To już ściągam, nie potrzebuję na razie. I w ten sposób 12 razy. Jak to zrobimy, to później usłyszymy się znowu.